No, coś tam będzie słychać.
Muszę krzyczeć.
Krzycz głośniej.
Ala! Jak dasz niebieski, to będzie wyglądał jakbyśmy, nie wiem, ogłaszali płeć Bachora.
Chłopiec czy dziewczynka?
Żadne z tych.
Myślisz, że się za tobą widzowie stęsknili?
Ja nie myślę, ja wiem.
A wiesz co nagrywamy?
Właśnie totalnie nie. Nie wiem, na co się zgodziłam. Koniec końca związku.
Ja nie wiem co tam jest. Filmik przygotował pan montażysta, który chce mnie zniszczyć. Pozdrawiamy serdecznie Mikiego.
Dzisiaj dowiecie się, jak prawidłowo sp***ć robotę.
Naprawdę realnie jestem zaskoczona. Nie chcę się kłócić.
Ja też nie chcę kłócić.
A to są jakieś dziewczyny dziwne?
Nie oglądałem tego. Gotowa?
Nie.
Nie. Ja trochę cię zoomuję. Trochę cię jeszcze doświetlę.
A nie świecę wystarczająco?
Nie no, oczywiście twój blask to wiadomo, ale właśnie przez to oślepia wszystkich i fajnie jakby też cię ktoś mógł, mógł zobaczyć, tak?
Eight hours later.
Widzowie, miło było znać. To może być koniec.
A chcesz, żeby to był koniec? O, odpal mi!
No już, klikam.
Czerwone warzywo to?
Jabłko.
Yy, jabłko.
Warzywo.
Miejsce, w którym się
Nie! Przepraszam! Warzywo!
Pierwsze już nie rozumiem.
No jakie jest czerwone warzywo?
Pomidor.
No ja odpowiedziałem jabłko, tak jak Monika Kociołek.
Czyli masz tyle IQ, co Monika Kociołek?
A to źle? Nie chce mi się grać w tą grę, nienawidzę tego naprawdę! Dobra, nie, Miki. Pała! <laughs> No dobra, nie. Jest 22 sekundy odcinka.
Pała!
Ja mam dość, a to ja kochanie jak coś.
Nie, dobra, to nie jest, nie, nie, nie zrywamy.
Nie zrywamy?
Bardziej jestem zażenowana trochę tobą.
O kurde, niedobrze się robi. Bardzo niedobrze się robi.
Nie lubię takich rzeczy.
Ja też nie lubię takich rzeczy.
To czemu tak robisz, jak nie lubisz takich rzeczy?
Ale to Mikołaj dorobi, nie ja.
Życie.
Nie podoba ci się moja dupka?
Kochanie jest idealne. <laughs> Co ja mam powiedzieć? Widzisz, musiałem się napić, bo tak beznadziejnie było.
Weź jeszcze raz, bo mrugnąłem. Spoko.
To dla widza było, nie dla mnie.
Masz, zastopuję, żebyś na pewno nie mrugnął.
YouTube po prostu stwierdził, a Jacob, tutaj dodajesz to, to i to.
Jezu! Malutki kubulek!
A, prawa autorskie, a, no to wiesz co, to, to ci ten filmik zdejmiemy. Więc wstawiam jeszcze raz bez tego, tego i tego.
Dobrze, Kubuś, pokaż im. Wierzę,
Naprawdę, no, ja
Porażę, tak?
wierzę w was, poczekaj.
jestem wkur...
O, ej, ja nie wiedziałem, że ja tak kiedyś robiłem.
A ty mogłeś mówić o takie słowa jeszcze?
Nie wiem.
Ty, ja się z Maryśką mówiłem!
To prawda.
O.
Jestem debilem. Czy ja po nią o 23 przyjadę? Halo? Żyjesz? Jeszcze? Nie, dobra. Odwaliłem fest. Jestem.
A to, to była prawda generalnie.
Jeszcze?
Będą vlogi z życia. Jeżeli chodzi o vlogi z życia, to niby spoko, tylko jest jeden e, ma malutki, o ile tak można nazwać, problem, mianowicie z życia, widzowie.
A co ci się nie podoba z moją gestykulacją?
Z życia. Y, Więc y, jeżeli ogarniemy jakby to życie, <laughs> to wtedy moglibyśmy robić
Ktoś powiedział pyszne PL.
Co to jest?
Powiedział pyszne
Nie, no jakby Pyszne P miał taką reklamę.
O.
Nie w chacie, ma tylko powiedz jak się poznaliście z moją mamą.
Generalnie no, nie miałem koszulki, że tak powiem, ponieważ no, była lekko ubrudzona.
Pozdrawiam mamę.
I jeszcze spodnie miał u ciebie. Chcesz mi o czymś powiedzieć?
Tak było.
Nagrywam ten filmik dlatego, że coś dramatycznego wydarzyło się w moim życiu.
O Kubusiu.
No trochę mnie zmiotło z planszy.
Chcę sikać. Jezu, teraz się zasikam, naprawdę, no cap.
O, w klubie byłem.
Najseksowniejsze androidy w mieście.
O, to dla mnie.
Chciałem z tobą w to zagrać w ogóle.
Brawa.
Już wiem, czemu ci tak zależało.
Co to?
Fajnia gra, Detroit.
O, idziemy, idziemy.
Może w takie.
Idziemy razem do klubu?
O, fajnie, fajnie. Nie przerywajmy tego, ale muszę pani troszkę przeszkodzić. Zmiana pozycji. O, chyba bez zmiany pozycji, ty gościu.
Co ja mówiłem na tych streamach?
Lekkie duszenie nikomu nie zaszkodzi. No chyba zaszkodzi. Nie jest poz... No i polecieliśmy w tango.
Ej, ja chyba nie chcę tego filmiku dalej oglądać.
Nie no, musimy.
Musimy?
Tak, bo jeszcze zostały 4 minuty.
Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
A ty wierzysz?
No, w jedną, jedyną, prawdziwą, możliwą.
Ale czy wierzysz w miłość pierwszego wejrzenia? Tak, bo byłam nią.
Yy...
Zła odpowiedź, test niezdany.
Ale ja nawet nie zdążyłem odpowiedzieć! Właśnie na początku to zasugerowałem, że tak chcę odpowiedzieć.
Nie, nie odpowiedziałeś.
Jak nie? Udowodnij.
Oglądam dalej.
Dobrze, oglądaj.
Robię sobie y, w tym roku gap year. Y,
<laughs> To jest akurat ciekawy temat.
Gap co?
Gap Live zrobiłem generalnie.
Gap life.
Ale no, ale to nie ma to tamto, widzowie, tak.
I czy potem wrócę? Zobaczymy, w sensie jakby ja planuję wrócić na te studia, w sensie planuję na nie pójść, e, ale
A Widzisz, ja już wtedy wiedziałem.
Mhm.
I poszedłem.
Jasiu kiedyś mi powiedział, Jacob, jak sobie zrobisz gap year, to potem będzie gap 10 years, gap life, ja mówię...
Widzisz, Jasiu jest mądrym człowiekiem.
<clears throat> Po pierwsze, Kasia, bardzo mi przykro, że jakieś nielegalne tutaj zamiany próbujesz y, wykonać.
No i nie wrócił.
O nie popłacz się tam, Jacob. I tak wiem, że się spocisz na tym turnieju.
Jasik.
Nie umiesz grać for fun w takie rzeczy. Jak przychodzi Fortnite, przychodzi tryhard.
A widzę...
Ty, ty
O Boże.
No i miała rację. Nawet.
No tutaj wiesz, tutaj co sobie śpiewam.
Nie rozumiem dopasowania reklam. Nic nie rozumiem.
Do widzenia.
A ty lubisz chyba.
No i bardzo dobrze.
Lubię. Bardzo ładnie.
O Jezu, ty to znasz?
O Jezus, no widziałam to, chwaliłeś się.
O, Jasiu, Jasiu, ile ciebie trzeba uczyć? Za szybko tą piąteczkę wrzucasz.
Okej.
Kubuś lat 15 powiedział.
16. Wtedy miałem.
No co ty robisz, stary? Nie słyszysz, że jak tak dociskasz gaz, to się turbina przepala?
Ale to auto nie ma turbiny, to jest elektryk.
Dobra, dobra, we...
Chłop miał elektryka w 2K16.
No, to dorobił się.
Stary, jak tak można? Delikatnie z tym sprzęgłem na zakrętach, no.
Ale to nawet jeszcze nie było zakrętu.
Ej, Jacob, a ty masz w ogóle prawo jazdy?
Mam. Za niedługo.
O, budowlanka. Moja ulubiona.
Budowlanka, wracamy. A to widziałaś?
No to można zbudować.
Tak, no.
Tą część?
Chyba nie wiem.
Jedna ściana, druga ściana, trzecia, pyk, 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 trzy.
Na pewno. Budowlanka to mój ulubiony content.
Drzwi.
Jezu, a może zrób powtórkę budowlanki?
Ale z tobą.
Nie, ja nie mogę.
No musisz, ty będziesz, ty będziesz głównym kierownikiem.
Ja nie mogę, bo ja mam zapro... ja mam profesjonalną twarz. Ja buduję profesjonalną markę.
<laughs> O, przepraszam, przepraszam. Chyba jakiś skok był. <laughs> Ja, dobra, to tego nie widziałem wcześniej. Ej, ale kochanie, na żywo nie jest tak źle, prawda?
To jest taki perodaktyl. No. Nie.
Obiecuję? A to są, wiesz, czasy pandemii, wtedy się siedziało i oglądało takie rzeczy.
Jaki pandemia, jak już byliśmy razem?
No to pandemia chyba jeszcze była.
Tego pytania, które jest w ogóle zawsze.
Ja, z- ja znam w ogóle ten filmik, bo ja cię kiedyś stalkowałam, jak się zaczynaliśmy spotykać. I to będzie pytanie pewnie o dziewczynę.
Tak? Tak?
Wy mnie zawsze pytacie, Jacob, czy ty masz dziewczynę? Dla, dlaczego wy mi to robicie?
Ej, ty wszystko o mnie wiesz.
Dlaczego wy ciągle pytacie? Nie, nie
To ja powinnam taki filmik zrobić.
Czy ja mam się bać? Czy ty masz dziewczynę?
Ja tu udaję, że...
A,
A tak naprawdę wszystko wiem.
te wszystkie klipy też już widziałaś.
Oczywiście, że tak.
A, okej.
Tajemnica.
Jeżeli chodzi o to pytanie, nie zadawajcie mi go ciągle, nie przypominajcie mi, nie łamcie mi serduszka, a ja was pozostawiam bez odpowiedzi.
Bardzo dobrze zrobiłem.
Ale jeszcze wtedy mnie nie było.
No wiem. O. Czemu ty we mnie wjeżdżasz? Rogalik chłopie mnie zdetonował.
Czy Jacob dla mnie jest przystojny?
Jakiś random.
No tak.
O nie, ja wiem co to jest.
Let's go, Klaudyna! Ja cię pozdrawiam, jesteś super, Klaudia. Pozdrawiamy Klaudię.
Wybrała język faktów, no cóż.
Mrr.
Ale to waliło! To jest insight o nas w związku.
Mówię, idę podbić do Izaka po foto, kurde, poznam w końcu, e, poznam w końcu Piotr.
W ogóle zobacz, jak kiedyś żyłem.
A wiesz, że to samo chciałam powiedzieć? Przysięgam, samo chciałam powiedzieć.
Ja kiedyś przy łóżku miałem taki burdel.
Jak to jest możliwe? Ja zostawię jedną skarpetkę i już jest Maryś, a, bo ty w ogóle nie sprzątasz, jesteś taką syfoniarą. Chłop ketchup zostawił, pewnie już pleśń na nim zarosła.
Zeschnięty taki, wiesz, trzy dni temu jadłem parówki. Butelki leżą od tygodnia.
Uuu.
A tam spałaś.
Raz, dwa, pierwszy, ostatni.
<laughs> O! Proszę bardzo, proszę, rozumiem. To już wiecie, czemu się widzowie musiałem wyprowadzić, <laughs> tak? Znaliśmy?
A on mówi, bo fankę
Nie wiem właśnie.
Też nie wiem.
twoją chyba spotkałem tam przed stadionem i kazała
O kurde.
To byłam ja.
mi liścik do ciebie przekazać.
Tak?
A ja takie,
Tak się właśnie nasz związek zaczął, widzowie. I do koniec. Ej, nie było kompromitująco bardzo. Było w porządku.
Nie, trochę mnie wkurzasz już z takimi tymi dziwnymi ruchami.
Jakimi? Ale to są bardzo stare ruchy.
Uuu, ale ma.
Ej, nigdy tak nie powiedziałem. Może pomyślałem. <laughs> Żart, żart, żart.
No i kończymy. To był nasz ostatni odcinek, przykro mi. Teraz ja tutaj założę swój kanał.
Na nowej platformie chyba.
Ja już tam mam.
Najgorsze jest to, że tylko ty się śmiejesz.
Zrób perodaktyla. To jest ten moment.